Dzień dobry moi kochani, witam was bardzo gorąco. Słuchajcie, jest późny wieczór, tak sobie usiadłem, miałem obejrzeć Fallouta, ale z drugiej strony wpadłem na pomysł, że skoro wyszły natarcia, kolejny sezon, to warto byłoby coś powiedzieć w ogóle o dwóch czołgach, które są dostępne poziomu 9. Jest to koncept i będzie też KPZ 50T. Wydaje mi się, że warto wam chociaż nakreślić, jak się tym gra i czy są to nagrody warte zachodu. Okej, rozumiem, nie są to czołgi za darmo, bo zobaczcie, tak jak zaczynacie w żelazie, macie już dostęp do Skody 45T. Jednak wiadomo, no jest to jakaś siódemka zupełnie niewarta zachodu, więc radziłbym wam to przede wszystkim zignorować. Jeżeli wbijecie się do ranki brązowej, macie już tutaj opcję do sfarmienia, do wyjęcia w sumie, nie sfarmienia, jakichś tam kamuflaży na Proga i na T100LT. Dodatkowo jesteście w stanie zakupić sobie moduł innowacyjny na kierowanie za 6000 obligacji, ale nie musicie wydawać pełnej kwoty, bo jeżeli uda wam się pójść wyżej, to na ten moduł też dostaniecie zniżkę. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. I teraz mamy to, co chcieliśmy nagrać, to po co przyszliście. Czy KPZ-em 50T i czy konceptem 1B da się zagrać. Słuchajcie, jeżeli uda wam się wejść do srebra, to definitywnie wam polecam, bo są to świetne zabawki na swoim tierze. Świetne zabaweczki, dlatego że oba są mocne w swojej klasie. I KPZ całkiem, całkiem mobilny, z bardzo fajnym działem, jeżeli gracie sobie zestaw standardowy, czyli stabilizator, dosyłacz i wentę, ale jeżeli chcecie, możecie zrezygnować z tego stabilizatora i wziąć jakiś inny moduł, czy to HP, czy to cichy układ, no nie wiem, kurczę, ja lubię grać z tą stabą na tym czołgu i bardzo dobrze się sprawdza. Z konceptem jest podobnie, próbowałem grać bez staby, da się, jest ok, ale wiecie, ja niekiedy po prostu tę stabkę lubię, to wszystko u mnie zależy od dnia. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak te maszyny faktycznie spisują się w grze, no to jedziemy. Pierwszy będzie koncept. Powiem tak, no jest wysoko, <laughs> tylko nie wiem, czy się uda coś sfarmić. Słuchajcie, koncept jako maszyna idealnie funkcjonuje sobie w środowisku, w którym jesteście w stanie grać na wieży. Jeżeli wy nie jesteście w stanie grać na wieży, no to ten sajdzik też wam nie pomoże. Prosta sprawa, dlaczego? Widzicie to? Tutaj wchodzą bomby i nawet nie potrzeba dużo peny. Dodatkowo, jeżeli ktoś wie, gdzie przebijać koncepta, no to też po tej wieży będzie w stanie was tyrać. Dlatego prosiłbym, żebyście na to zwrócili uwagę. A tak się kończy przeważnie wieczorne granie. Masz 2, 3, ISY 7, jest to Pluton, który będzie grał sobie 1, 2, więc my z automatu musimy podjąć ważną dla nas decyzję. Czy my chcemy jechać, walczyć z tymi Polakami i tym Jochem, grając na nasypie? No nie chcemy. Nie chcemy tego robić, bo inaczej nas rozerwie. Dlatego postarajmy się pograć jakoś pod tych gości. Jechanie z nimi też nie ma zbytnio dużego sensu, bo te chłopy będą bardzo szybko próbowały puszować całą linię. A jeżeli przepuszują ci całą linię, no to też wiadomo, że twoje uszkodzenia nie będą takie dobre. Dobra. Piękna PH, mogłaby być lepsza niestety, ale źle to wymierzyłem i to bardzo źle. A tutaj Pluton Polaków, jakieś jeszcze randomki, chłop zjeżdża sobie w pierwsze tempo, jadąc jak mamut. Ja nie kumam, ale może coś z tego wyjdzie.
Możemy sobie chyba wychylić na tego torta, co? A, tak mi się wydaje. Damy mu jedną, taką grzeczną na przywitanie się, ciągle próbując grać na wieżę. Nie wiem, czy ten Polak nie będzie się wychylał. Chyba nie. A, jednak. Wariaciku. Wariaciku! No dobrze. Ja bym potrzebował tutaj więcej takiego aktywnego grania, a niestety tego aktywnego grania na razie nie mam. Z wielu powodów, tak? Brakuje mi hateków, <laughs> które już są u nich na respie, a te ziomki w tym momencie powinny grać jednak bardziej, bardziej agresywnie, tak? No jeżeli widzisz, że pluton trzech czołgów ciężkich zajmuje ci bazę, a tam w ogóle co się dzieje? Tam jest WZ-114. A, wieczorne gierki, kochani, wieczorne gierki. Ciekawe, nie? Ciekawe są wieczorne gierki. Mi też się podobają. Jakby co, to zapraszam wszystkich po taki magiczny matchmaking na EU1. Gorąco polecam. Dzieje się istne Eldorado. Można sobie skorzystać, słuchajcie. Możecie zagrać w bardzo dziwnych scenariuszach, o których nie mogliście nawet marzyć i nie mieliście pojęcia, że istnieją. A to takie to interesujące. No dobra, tu nic nie ma, tu nic nie ma, tu nic nie ma. Ten gość jest w dole, okej, on nas nie interesuje. Mamy spota. No i zaraz może przyjechać ten Polak, nie? No i przed tym Polakiem akurat... A, on odjechał, ty zobaczcie, zostawił ziomeczka. Co wy na to, jakby się po niego wychylić i dać mu tubkę? Bardzo dobrze. Ale kurde, Tortoise. Tortoise'a się tak boję. Tortoise jest niesamowitą bestią. Co ty robisz? Jesus, no... Widzowie, ja jakby co, to ja nie znam scenariusza, słuchajcie, do tej bitwy. Nie mam <laughs> zielonego pojęcia, jak to wszystko jest możliwe, żeby tak to funkcjonowało. Dodaliśmy mu za 0. Chłop tutaj robi jakąś gimnastykę. Jeden, drugi, trzeci. Oni grają Pluton i grają osobno. To też jest bardzo duży błąd. Jeżeli gracie sobie z ziomeczkami, postarajcie się zagrać jedną pozycję, żeby zrobić presję. Słuchajcie, jeżeli będziecie grać jedną pozycję, będziecie robić presję w jednym miejscu, to daję wam gwarant. O kurcze pieczone, ale tutaj się zagadałem delikatnie. To ja się cofnę. Rozumiem, ja się cofam, tym bardziej, że ten joch już tutaj gdzieś zaczyna podkrawiać. Wracając do tematu, jeżeli, kochani moi, gracie jedną pozycję z ziomeczkami, to na pewno macie większy impact na grę, na to, co możecie zrobić. A tak jak widzicie, ja sobie tym konceptem zawsze staram się grać na tę wieżę. Jeżeli nie gram na wieżę, to przeważnie będę zgarniał bomby. Jakie jest zagranie? Kurde, ten face nas trzyma. To, że oni ciągle mają heala, też dla nas nie jest dobre. Ale czy nie mógłbym sobie podjechać tak, żeby dać jakąś darmową pechę w tego HTK czeskiego, co? Jeszcze chwila, jeszcze chwila. To chyba weszło. Mam takie wrażenie, że to weszło. Niestety on już gra bardziej pasywnie. A ja nie chcę podjeżdżać tutaj w proxy, żeby oddać pestkę w Phase'a, bo nie chcę, żeby mnie rozwaliło. Nie wiem, co tam jeszcze może być. Nie wiem, no, nie wiem, co ma przestrzał. A75 na pewno patrzy ten róg, tak jest.
I dajemy ładną penkę po boku. Dlaczego? Dlatego, że ten niemiecki czołg nie posiada dobrego pancerza bocznego. Serio mówię. E75 nie posiada dobrego pancerza bocznego, więc często możecie tam takie pestki robić. Kurczę, myślałem, że go tutaj złapię, ale się nie udało. Nie muszę się chyba obawiać tego, co się dzieje w tym momencie na tym rogu mapy. Jakbym sobie dalej odjechał, to może wtedy? Tak jest. I zobaczcie, łapiemy sobie w miarę celne działo, chciałem powiedzieć i nie trafiłem pechy, no bo po co? A więc od razu jedziemy po Jocha. Ajajajajaj, nie powinienem tego zbierać, powinienem od razu wjechać po Jocha, widzowie. Jest już troszkę późna godzina, więc zardzewiały jestem odrobinkę. Wiecie jak to mamy. Ludzie 37 lat o godzinie pierwszej, drugiej w nocy, gdy robią jakieś nagrywki, to wcale nie jest takie łatwe i proste. Tym bardziej, że musisz jeszcze dobrze zagrać i to jest sztuka. Za to z konceptem jest łatwiej, tak? Z konceptem jest łatwiej z wielu powodów. Czołg ma... To powinienem strzelić po boku albo z OPCR-a, ale to moja wina. Czołg ma bardzo dobre działko, możecie się nim pobawić, zaufajcie mi, będzie wam sprzyjać frajdę. To nie jest jedna z tych maszyn, które bierzecie, kupujecie za obligacje i sobie myślicie, kurde, no łysy mnie oszukał, powiedział, że to takie fajne miało być, a nie jest. Jeżeli jesteście fanami grania na wieżę, lubicie celne działka, to daję wam gwarant, że to będzie czołg dla was. Koniec i kropka. Po prostu będziecie zadowoleni. Czy to stabilizacja w ruchu, zresztą bardzo dobra, czy to już w pełni wymierzona, daje sobie radę. Ten czołg jest po prostu świetny, jak na swoim poziomie. Jednak słyszałem też, że są ludzie, którzy niezbyt specjalnie te maszyny lubią. I jestem też zainteresowany tym, z czego to może wynikać. Słuchajcie, jeżeli wy nie lubicie koncepta, albo mieliście z nim styczność, ale jakoś wam do gustu nie przypadł, to napiszcie mi proszę w komentarzu dlaczego. A my sobie jedziemy dalej. Za to dla osób, które lubią mieć tutaj fajne działko, to będzie to dobra maszynka. Wiecie co? Ja tam nie zjeżdżam niżej, się po prostu obrócę na tego szara. Podjadę sobie dalej. Tutaj powinienem sterki dać, no ale już nie miałem czasu, bo myślałem, że wyparuję elegancko. Jedna, dwie bitewki, widzowie, i spanko. Bomba. Dobra, świetnie. I teraz fajnie byłoby znaleźć Leoparda, jednak mam dziwne wrażenie, że Leopard już gra tutaj. Jak myślicie, jest tam Leoś? Ciekawe, czy dostał, jeżeli tam był. Chociaż nie wiem, czy byśmy go nie zdjęli wtedy z tym HP, który miał na pasku. Jednak bitewka zacna, słuchajcie. Słuchajcie, jak na pierwszą bitewkę to oddało. <laughs> Jestem bardzo zadowolony. Więc już gdzieś macie tam, widzowie, pogląd na to, jak tym grać, tak? Łapiecie każdy hull down możliwy. Chociaż na sajdziku też czasami coś dingnie. Przeważnie osoby, które nie miały nigdy wcześniej styczności z tym czołgiem, no to mogą się troszkę poodbijać. Jednak jak natraficie osobę już bardziej ogarniętą w World of Tanks, no to nie zdziwcie się, jak nawet grając na wieżę z wysoką penetracją będziecie dostawać bomby po prostu po wieży. Tam jest ta wieża dość taka trolująca. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Jak stoicie pod złym kątem, no to tutaj niestety potrafią te pestki lądować. No i nie mówiąc już o tych boczkach, prawda, które też niestety łapią. Także to był koncept. Jeszcze raz powtórzę. 400 uszkodzeń na strzał połączone z tą stabilizacją. Rozrzut może nie jest genialny jak na taką alfę, ale jest spoko. 0,33 daje radę, DPM też jest ok. Jest to większy DPM niż E75. No i co? Penka jest ok, wystarczająca, 310 na 9. poziomie, daje sobie radę. No i fajne, szybkie cerki. Jak sobie zobaczycie, wejdziemy w cerki. Bum, 260, 1500, więc da się tym nawet w niektórych scenariuszach posnajpić. A wy mi dajcie znać, co sądzicie o koncepcie. A teraz przejdziemy do KPZ-a. Słuchajcie, widzowie, rzuciło nam, kochani, całkiem ciekawą mapę, jednak są to tier 10. Bardzo bym się cieszył, gdyby rzuciło nam tutaj mapkę, na której tych dziesiątych tierów nie ma. No ale mamy jedną opcję, tak? Do miasta nie pojedziemy, snajpić nie będziemy, więc jedziemy do Linet. Jest jeden plus, nie ma artylerii, za to jest babacha. Nie chciałbym dostać tutaj żadnej tuby od babachy, jeżeli ktoś nie wie, jak wygląda babacha, no to mamy VA4005. No dobra, palimy wroty. Słuchajcie, no ten czołg jest naprawdę spoko do pogrania. Są też pewnie dobre czołgi, są też pewnie, widzowie, dobre czołgi drzewkowe, odpowiadające gdzieś tam poziomem KPZ-owi, albo nawet i lepsze, bo nie wiem, czy widzieliście, ale E50 ciągle się trzyma całkiem solidnie. Jest też Leopard PTA, macie też Centuriona na 9. poziomie. Boże święty, słuchajcie, ja byłem hejterem, największym hejterem Centuriona. A się okazało, że Centurion stał się całkiem przyjemną maszyną po zmianach, więc ja do niego nie strzelałem jakby co. Można tym sajdzika zrobić, ty, bo ja nie wiem. Ale mnie oszukali, ty. Ale mi plot twist zrobili tutaj. O. Trochę się ustało. Dobra, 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 strzelam. Karamba. O, szkoda, że to nie weszło. Wydawało mi się, że to będzie taki pewniaczek, taka łatwa penka. A tutaj proszę, niestety się nie udało. Czy ja się mogę tak wychylić na zwierzaczka? Nie mogę. A, smrodek. Smrodek. Ale gdzie się mam wycofać i co mam zrobić? I co ja mam zrobić, jak się wycofam, mordo, na tej T30? Co ja mam zrobić? Wycofać się i co? Stać w bazie? Nie robiąc nic? Trochę bez sensu, nie? Definitywnie trzeba... Bardzo wysoko muszę grać, to mnie martwi. Ej, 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 wkurzony Johnny, co to było? Widzieliście, jaki Eldorado chciał zrobić tutaj? Pracujemy sobie nad tym standardem. Słuchajcie, najlepszym momentem pracowania w tym miejscu będzie moment, w którym wafel będzie po strzale. Serio mówię. To jest chyba dla nas jedyna opcja do grania, bo inaczej będzie słabo. Co ciekawe, standard B jeszcze żyje. On tam jest sklejony jak ślimak z kapustą, ale za to ten gościu jest ze skałą.
Korki. Przepraszam najmocniej. I to już jest tragedia dla naszego działa. Dojechał STRV, a na STRV a my widzowie nie będziemy mieć w ogóle opcji do penki. Tutaj jeszcze tragedia, jeżeli chodzi o penę w standarda B. Więc nie wiem, czy się nie powinniśmy wycofać. Mamy rozwalony magazyn, STRV to patrzy. No nie wiem, czy jest sens tutaj w ogóle podejmować jakąkolwiek walkę, nie? Trzeba chyba sobie chwilę wychillować. Wolałbym dać w streeta, na traczku, super. Jakby nie miał naprawki, to w ogóle byłoby bożo. Niestety chłop naprawkę posiada. No to co, chyba dusimy, nie? Ja bym to cisnął, najwyżej stąd dostaniemy tubę, trudno. Trudno, widzowie, trzeba to dusić tam. Piękny traczek, wyczute to było, ależ to... O nie, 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 proszę nie. Proszę zostaw, dzięki. I widzicie, to jest też, co mówiłem wcześniej. Czyli ten czołg potrafi odbijać pechy. I to całkiem serio, to dinga najdziwniejsze pechy świata. Nie mam zielonego pojęcia jak, nie mam zielonego pojęcia dlaczego, ale ta maszynka potrafi odbić fajne pechy. Miejcie to na uwadze, jak będziecie tym grać, że czasami myślicie, że jesteście w garażu, a tutaj jest jakiś psikus. I odbijacie sobie jakiegoś jak pancera na przykład. No dobra, nie wiem, czy to jak pancera odbija, słuchajcie, bo wieki tym nie grałem, raczej tak średniawka. Za to niemieckie medy, pamiętajcie, słabe boczki, łatwo się penuje. Nawet pod takim kątem myślałem, że on jest KD, a nie był, więc oszukali. No, możesz wjechać i zebrać jedną pestkę, nie? Jakby co. Dobrze. Tego to ja nie chcę zbierać, elegancko. Zrobiliśmy sobie 2600, nie jest to super wynik, nie? Ale jak na taką męczącą grę męczy bułę, to i tak, i tak nie było źle. No dobra, co tam zostało? Nie wiem, czy widzieliście kiedyś takiego Mausa grającego środek, ale ziomek sobie postanowił pojechać na... O kurde. Akurat jak brałem łyk picia, co? No dobra, farmuszka widzowie, farmuszka. Jakby się dorwać do tego Mausa, to byłoby nawet przyjemnie, co? Ja mam tylko jedno dziwne, widzowie, wrażenie, że ten chłop to zaraz będzie sobie robił chiki-briki i będzie ślizgawica robiona, widzowie, na sam dół. Że to będzie wodowanie, że to będzie wodowanie, takie mam wrażenie. Gościu, proszę cię, nie woduj, proszę cię, nie jedź tym mausem się utopić, proszę cię. Proszę cię, chodź tutaj się bijemy. Jak prawdziwi mężczyźni, no chodź do starego, no chodź. Jezus Maria, gdzie ty masz HP, ziomeczku? No trudno, no nie było HP. Ale też mniej więcej rozumiecie, jak wygląda granie tą maszyną, tak? Są plusy, celne działo, są minusy, na pewno ta mała alfa. Jakoś to ładuje, spoko pena, spoko, spoko działko chodzi, nie ma z tym żadnego problemu. Nie wiem, czy musicie, słuchajcie, instalować na to HP. Możecie spróbować zrzucić stabę, zagrać nawet inny moduł, możecie zagrać sobie na tym HP. Możliwości KPZ ma dużo. Jednak czy wam przypasuje ze względu właśnie na te niskie uszkodzenia na strzał, które posiada, tutaj ciężko mi powiedzieć. Działko niby fajne, ale jednak czegoś mu jakby brakowało. Brakuje mu chociaż tych 30 obrażeń więcej, także dajcie mi znać, czy w ogóle jesteście zainteresowani KPZ-em, czy będziecie grać natarcia, czy może niekoniecznie. Jeżeli tak, to czy będziecie chcieli go wziąć, a jeżeli nie, to też mi napiszcie, dlaczego wam by ten czołg nie odpowiadał. Ja wam dziękuję za teraz, ale jeszcze mam dla was jedną rzecz, którą chciałbym wam pokazać, bo to jest też interesująca sprawa, jak grać na czołgu ciężkim inne moduły niż te klasyczne, które często widzicie właśnie w grach losowych. No dobrze, jedziemy z tematem. Słuchajcie, jedna bitewka specjalnie dla was o godzinie 1 w nocy, tuż po streamie nagrywana. Powiedziałem, że nagram tylko jedną, bo już nie miałem siły. I słuchajcie, zmieniałem opcję w OBS-ie. Opcję do nagrań w OBS-ie, żeby móc sobie też czasami coś nagrać na żywo. No i tak pozmieniałem ścieżki, że zobaczycie na koniec, jak to wyglądało. No nagrałem cały materiał, jak wam opowiadam, co się dzieje w bitewce bez głosu. Super wyszło, a trzeba było nie grzebać w OBS-ie, co? I się bawić ścieżkami. Ale nie o tym teraz. Nagrywam, dogrywam sobie to wszystko właśnie z repki, no bo innej opcji nie mam, no chyba żebyście chcieli słuchać, albo raczej nie słuchać, tylko oglądać mnie, jak sobie ciągle gadam i ruszają mi się usta, a wy nic usłyszeć nie możecie. Wracając do tematu, słuchajcie, moduł -8, czyli ulepszone celowanie, świetnie się spisuje na takich czołgach właśnie jak 60TP. Na takich mamucikach, gdzie możecie sobie zainstalować ten moduł. Ten moduł świetnie się spisuje na takich mamucikach jak 60TP. Dlaczego? Dlatego, że i tak, i tak nie strzelacie tym snapów, więc podjeżdżacie sobie na pozycję, zajmujecie sobie pozycję i chcecie mieć maksymalne skupienie, żeby oddać pestkę. Po pierwsze, nie jest to bestia, jeżeli chodzi o przeładowanie, jednak trochę trzeba poświęcić czasu na to, żeby ta pestka się ponownie załadowała, tak? To nie jest 907, gdzie wam nie szkoda tych 4-5 sekund na to, żeby oddać strzał niecelny. Tutaj wszystko, moi drodzy, musi wchodzić. Więc tak jak widzicie na załączonym obrazku, podjeżdżamy sobie, mierzymy sobie i oddajemy pewną pechę, chociaż i tak się dziwię, że to weszło, bo mogło tej penki bez problemu nie polosować, dlatego że jednak IS-7 na tym boczku delikatnie podbity na 315, 317, czy nawet do 320 penetracji potrafi nieźle odbijać. No magicznie to lata, no ja tutaj nie mogę mieć nic sobie do zarzucenia, RNG też jest poniekąd po mojej stronie, ale uwierzcie mi, w takich stacjonarnych momentach, gdzie nie musicie się ruszać, gdzie nie musicie oddawać strzałów w ruchu na te nawet bliskie dystanse, nie tylko na 500 metrów, no to będzie ten moduł definitywnie pomagał. Zobaczcie, ignorujemy sobie IS-7, dlaczego? Popatrzcie na obrażenie, ja już mam 2300 obrażeń, a bitwa się dopiero zaczęła. I to są tylko 3 strzały na 60 TP, dlatego często osoby przychodzą na Twitcha, czy też nawet na YouTube i się pytają, jaki czołg fajny na pierwszą dychę. Ja zawsze mówię, a ile masz bitew? Pytam się, ile masz gierek, no bo jeżeli osoba ma 1000 gierek, to moim zdaniem nie powinna wchodzić na tier 10.
Dlaczego? Dlatego, że jeszcze nie rozumie gry, nie rozumie mechanik, a przede wszystkim nie zna też map i nie zna typów czołgów, więc łatwiej będzie się to nauczyć na niższych tierach. I tutaj jest taki moment, gdzie ja wiedziałem, że ten Skorpion tam siedzi, jednak chciałem bardzo, żeby dostał ode mnie HEK. Nie udało się, nie udało się, więc trudno, trzeba było dalej się skupić na ST2. No ale wykorzystujemy maksymalny potencjał naszego działa, tak? Czyli oddajemy każdą pestkę celną, jeżeli jesteśmy w stanie strzelić w dany czołg, to staramy się właśnie oddać dobry strzał z penetracją. Dodatkowo zobaczcie na jedną rzecz. Jak wygląda fajnie matchmaking. Były jakieś chateczki? Były, spoko. Są te deki, ok, ale nie ma arty, a dwa lighty z drużyny przeciwnej już są w garażu. Więc wygląda to troszkę tak, jakby ta gra miała być szybka, że to już jest koniec gry. Zobaczcie, minęły 3-4 minuty i zaraz będzie po grze, ale nic bardziej mylnego, bo w tym momencie mam jeden wybór. W sumie to dwa. Moglibyśmy podjechać sobie, tak jak sobie popatrzycie na minimapkę, moglibyśmy maksymalnie skrócić ten dystans poprzez środek. Jednak jeżeli coś przerotowało sobie na Kalinie, no to będziemy w potrzasku i będziemy strasznie bici w bok, a tego byśmy nie chcieli. Więc wybieram najbezpieczniejszą opcję do grania, czyli rotacja przez całą mapę. Wiem, że to będzie uciążliwe, aż do linii 1. Jednak uwierzcie mi, i tak, i tak się opłacało. I tutaj mój Batchat zrobił bardzo fajną rzecz. To, że ja mogłem wykorzystać ten potencjał puszowania w tym momencie tego zamku, było tylko i... To myślałem, że to się da zniszczyć, ale się nie da. <laughs> Mogłem, widzowie, tylko i wyłącznie zrobić ten ruch dzięki temu gościowi. Szkoda, że się tam wywalił, ale dał mi pełną informację na temat tego, czy są tutaj wrogie czołgi. Gdyby te czołgi były w tym miejscu, no to wiadomo, żebym raczej tego nie puszował, tak? Za dużo pestek mógłbym dostać frontalnie, w bok, no byłoby to zbyt ryzykowne. A tak, gdy ten Batchat dał mi informację na temat tego, co się dzieje na mapie, gdzie są podświetlone te czołgi, no to sobie mogę zagrać agresywnie i przejmować kontrolę nad mapą. Najgorszą rzeczą w World of Tanks jest to, jeżeli nie masz jakiejkolwiek kontroli nad mapą, chociaż te pozycje defensywne tutaj są dość, dość mocne. Są kamienie, są krzaczki, więc czasami jesteście w stanie się wybronić dość nieźle. I popatrzcie też na tę przebijalność, którą robimy w tej bitwie. Wychodzi nam to bardzo, bardzo dobrze, czyli nie fejlujemy tych pestek, nie odbijamy się, nie strzelamy za zero, nie strzelamy gdzieś tam w traki czy w ziemię. Więc tutaj ta celność tego działa, pomimo tego, że Polak jest, to jest mamuci czołg. To ma 3000 HP, nawet 3100 z takimi dedykowanymi modułami, jakie tutaj widzicie. A dodatkowo przy tym jeszcze 0,3 celności, co jest absurdem z alfą, czyli z uszkodzeniami na strzał 300, 750 i 300, tam 15-17 penki, więc jest nieźle. Dlaczego powaliłem sobie te krzaczki? Słuchajcie, widzieliśmy, że tutaj stoją czołgi, tak? Skontrolowaliśmy sobie minimapkę, więc najlepszym sposobem na to, żeby nie dostawać tych niepotrzebnych uszkodzeń, które mogą Tych HP, które może nam się później przydać na koniec bitwy, nie było sensu ich tracić. Powalamy sobie drzewko z HEK, dzięki temu dostajemy kamuflaż. Kamuflaż dostajemy od tego drzewka i w tym momencie będziemy mogli się wychylić, nie dostając podświetlenia, wymierzyć strzał i oddać go już na pełnym skupieniu, gdy gość dostanie podświetlenie, a zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj czekam, aż mi ta żarówka zejdzie, chcę się upewnić, czy na pewno nie mam spota. Chcę mieć też przeładowanie. Ładujemy sobie apeczka, bo nie wiemy, co tam trafimy, równie dobrze moglibyśmy trafić obiekta 704, tak? No a wtedy złapani z haekiem słabo. Więc nie ma żadnej straty, oddajemy bombę w wafla i zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Działko jest bardzo celne jak na takim dystansie. Nie można mówić o tym, że te pociski latają góra, dół, lewo, prawo, bo praktycznie cały czołg, tym bardziej taki papierowy jak wafel, gdzie nie musicie mierzyć po pikselku czy po dolnej płycie, no łapie tę penkę bez większego problemu. A tutaj jeszcze chciałem wam pokazać, z tego co pamiętam na tej nagrywce, zobaczcie, jeżeli chcecie mieć te maksymalne skupienie, to wyjeżdżacie sobie na 1 razy R, wciskacie pierwszy ten bieg tutaj w lewym dolnym rogu, wyjeżdżacie sobie na 1 razy R i oddajecie pewną pestunię. Popatrzcie, jak to działa. Mamy sobie skupione działo, skupiamy je do końca, wciskamy 1 razy R. Zero rozrzutu, prawda? No dobra, co dalej, bo zrobiliśmy 5700, a chciałoby się więcej, prawda? Tylko że niestety, ale drużynka, wroga drużynka już się troszkę posypała na samym początku. Gdyby te chłopaki z drużyny przeciwnej nie posypali się tak fajnie, to sądzę, że tutaj można byłoby zrobić na bajeczną, bajeczną grę. Dobra runda by była. Ale ta i nie jest zła, nie mogę też narzekać i mówić, że to jest jakaś typowa gierka, taka jaką gram co rundę albo dwie, bo bym kłamał. Udało się zrobić spoko wynik. Słuchajcie, no mamy już 6,5 tysiąca uszkodzeń, więc to jest naprawdę dobra, naprawdę dobra opcja. Teraz wystarczy podjechać pod Kalinię. Widzieliśmy na samym dole FV, jest tam Progetto, Charioteer może nas bić, ale słuchajcie, ignorujemy go zupełnie. Dlaczego? Dlatego, że obok jest jak Panzer WZ, a więc gdyby tam stał, nawet gdyby oddał jedną, dwie pechy, to nic tam się nie stanie. 2600 uszkodzeń możemy jeszcze przyjąć, więc tyle dobrego. Trzeba to puszować, trzeba gonić damage. Strasznie ściśnięta jest ta drużynka przeciwna, jak sobie popatrzycie na te czołgi na mapie, no to tutaj FV, ostatni spot, Progi, Buraski, Charioteer gdzieś wysunięty, który i tak, i tak już zrotował, więc jest mało miejsc, w których ci goście mogą się ukryć. Są to przeważnie jakieś krzaczki, ewentualnie domki, ewentualnie ta wnęka, ale zobaczymy, jakie opcje wybrali sobie do tego, żeby zagrać te ostatnie rundy. Ja wam nie będę tego spoilerował, ale pokażę wam tę nagrywkę jeszcze później zmutowaną, żebyście mogli się też troszkę pośmiać. Dlaczego nie strzeliliśmy do Buraski? No prosta sprawa.
Jeżeli ktoś z was chodził na matematykę nawet w podstawówce albo i przed uczyli go rodzice, no to wiadomo, że strzelenie w takiego FV z HEK przyniesie wam dużo więcej uszkodzeń, więc nie mogłem się oprzeć, wybrałem cel, który był dla mnie dużo lepszym okazem, no i zobaczcie, jaka była. Mogłoby to polosować lepiej. 885 z HEK to jest minimalne losowanie, no ale co zrobić, jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma, a są to zawsze dodatkowe uszkodzenia. Też ciekawa sprawa, bo zobaczcie, że zrobiliśmy 1600 spota, więc 1600 spota jako bonus jest bardzo przyjemny. Tutaj jeszcze snapik wchodzi, gierka się kończy, 7920 uszkodzeń i 1600 przy nagrywce jednej rundy, a opowiem wam, że jakbym zrobił z 3-4 tysiące, to i tak, i tak też bym to wrzucił. Słuchajcie, od razu jeżeli chodzi o polowe na Polaka, tak wam przemycę na szybko. Bardzo ciekawa sprawa, bo jeżeli chcecie jeszcze bardziej ustabilizować sobie działo i na rzecz tej żywotności, którą tutaj macie, możecie sobie spróbować dać rozrzut w ruchu i rozrzut podczas odwrotu kadłuba. To działko wtedy będzie dużo przyjemniej chodzić. No jeżeli gracie oczywiście z HP jakimkolwiek, to można to bez problemu wykorzystać, więc jeżeli wam zależy na tym, żeby to działo trafiało jeszcze więcej niż na tym filmiku, który widzieliście, no to proszę bardzo, klikacie sobie takie polowe. Jeżeli wam to nie przeszkadza, możecie dać na lewo. Tutaj, wiecie co, ja bym zostawił na randomy puste, chyba nie masz takiej potrzeby. Oczywiście możecie dorzucić do prędkości maksymalnej, żeby ten czołg się szybciej przepozycjonował, ale z góry mówię, że jeżeli chcecie jak najwięcej znowu wyciągnąć z tego działa, no to też ewentualnie spróbujcie zostawić sobie puste. Te polowe są do zabawy, nie ma jednego dobrego zestawu dla wszystkich, tak samo jest z zestawem modułów. Ludzie lubią różne rzeczy, ludzie szukają różnych rzeczy w grze komputerowej, więc dobierają sobie właśnie te zestawy pod siebie i zachęcam was do tego, żebyście się wy również takimi zestawami polowymi pobawili. Jeżeli nie chcecie robić tego na serwerze live, bo rozumiem, że to kosztuje kredyty, zróbcie sobie kilka na serwerze testowym rundek, pograjcie sobie z różnymi zestawami i będzie bardzo spoko. Wracając do tego modułu, zobaczcie, Polak i tak, i tak bazowo posiada fajny rozrzut, więc jak damy mu stabę, no to ten rozrzut się niestety nie zmieni. Za to z kolei jak wrzucimy mu te ulepszone celowanie, proszę bardzo, nie z nagród, opa, wdajemy mu celowanie z nagród i już zobaczcie, jak to wygląda. 0,3 celności z alfą 750 jest czystym absurdem. Więc polecam wam właśnie taki zestawik, żeby sobie w randomku z nim pośmigać. Jeżeli wam się spodoba, to dajcie mi znać, czy faktycznie pomogło, jeżeli chodzi o celność na Polaku, czy może niekoniecznie, czy preferujecie stabilizację. Słuchajcie, ja widziałem nawet ludzi, którzy grają stabilizator, dosyłacz i -8 albo wentę na Polaku, chociaż uważam, że to przesada.
Bo tym czołgiem, tak jak mówiłem wcześniej, snapów i tak nie strzelacie, więc możecie sobie na spokojnie stanąć w miejscu, wymierzyć, oddać pechę. Mało tego, tutaj rozkład amunicji moim zdaniem nie jest taki, jak powinien być. Dlaczego? Zaraz wam pokażę. Damy sobie dwa haeczki, damy sobie 14-14. Podobny zestaw jak na grillu 50 na 50. Polak posiada bardzo fajne apeki. Te hity czasami będą w stanie wam tylko i wyłącznie przeszkadzać. Jak widzicie, jakiś czołg bokiem, często strzelicie za zero. Wydaje mi się, że apeki do wymian w niektórych sytuacjach są świetne. Robiłem jakiś czas temu, słuchajcie, robiłem sobie jakiś czas temu na Twitchu taki mały challenge dla samego siebie i po 40 grach 60 TP zrobiłem uszkodzeń 4850, nie używając ani jednego hita. Sprawdźcie sami. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.